No i mamy pięciobiegową skrzynię w Żuku. Ogólnie, żeby to fajnie wszystko chodziło, to potrzebujemy do skrzyni, potrzebujemy również całe kompletne sprzęgło z Lublina. Tarcza, docisk i koło zamachowe. Wtedy to wszystko ładnie wysprzęgla. No nie mam siły tego wcisnąć, ale musicie mi uwierzyć. I tak, ogólnie łapa, podpora jest zestawiona z Żuka. Tylko w tej łapie od skrzyni przewierciłem dziury i przyspawałem nakrętki, żeby było po prostu łatwiej to montować i elegancko będzie to pasowało. Uchwyty są przespawane z tego miejsca tutaj. Na razie jest tak połapane, żeby tylko było, ale jak wyciągnę zaraz skrzynię z silnikiem, to sobie to poprawię, będę miał więcej miejsca. Wał jest skrócony dokładnie 13 cm. Ta część, ta flansza jest lublinowska, ta już jest stara z Żuka, tylko jest przebite na krzyżaku, skrócone i zespawane. Tak to wszystko wygląda. Ogólnie silnik już został cały uszczelniony, jest nowy rozrząd, pompa wody i założone są jakieś poduszki z jakiejś kij. Trochę mi to nie wyszło, muszę jeszcze przewiercić dziury, żeby one prosto stały. Ale to wszystko do poprawki jeszcze. Wszędzie dekle, wszystkie, gdzie były jakieś przypocenia, wszystko zostało na nowo zrobione. Już został w misce wykonany spływ oleju. Tutaj mamy. No to jest spływ, będzie do turbiny. Także miska też była ściągana. Nowe uszczelki, nowy uszczelniacz na wale założony. Także powinien sprzęt chodzić. Także wyciągam silnik, skrzynię, rama jedzie do piaskowania. Wraca malowanie i w międzyczasie pomaluję też silnik, będzie szary ze skrzynią. Wróci rama, będziemy kompletować to dalej.